Witajcie kochani, wróciłam na tą odkrywkę, co ostatnio ją znalazłam. Przyjechałam pokopać. Zobaczymy, czy uda mi się i ile. Mam ze sobą dwa wiadra, dużą torbę z Ikei, magnes wzięłam, kopaczka, rękawiczki, wszystko jest. No i wiecie co, coś wam pokażę. Przeszłam się tutaj kawałek i patrzę, a w tym miejscu, słuchajcie, znalazłam kolejne szkło. Jest na pewno bardzo stare to szkło. Oj, bardzo stare. I kawałeczek dalej zobaczyłam szkło wystające z ziemi. Taka piękna butla była. Coś pięknego. To w tym miejscu. Myślę, że to szkło może być tutaj wszędzie. A dlaczego tak sądzę? Już wam powiem. Bo jak byłam dzieckiem, a to już kilka dekad temu było, w tym miejscu, co teraz wam pokazuję, była woda. Ja się tutaj kąpałam. Te drzewa, jak widzicie, nie są stare. One mają może 20-30 lat maksymalnie. A ja się tutaj kąpałam za dzieciaka. I wydaje mi się, że ktoś po prostu w pełne wory tych różnych śmieci wyrzucił tutaj do tej wody. Z czasem te worki pewnie się rozerwały, wiadomo, warunki atmosferyczne zadziałały i to szkło przemieściło się, będąc w tej wodzie. Dlatego tak dużo tego szkła jest tutaj w różnych miejscach. Ja idę i teraz się tutaj rozglądam, bo to szkło wystaje. No nic, ale ja się dzisiaj biorę generalnie za tą odkrywkę. Zobaczymy, co tutaj jest. Jak coś będzie, wam pokażę. I tyle. Oczywiście pobite szkło odkładam i inne tak do tych pojemników. Sama jestem ciekawa, czy coś znajdę w ogóle w całości. No nic, kochani. Słyszycie? Tak. Jak zwykle ptaszki są ze mną. Ale jestem ciekawa. No nic. Biorę się do pracy. Zobaczymy. Zastał mnie deszcz w tym miejscu. I musiałam stąd uciekać, ale wróciłam oczywiście. I zobaczcie, tu jest ogrom szkła, który już mi się nie zmieścił do tego pojemnika. Pojemnik, jak widzicie, jest ogromny z górką.
To jest tylko i wyłącznie szkło. Już posegregowane. Tu mam śmieci zmieszane. Przeróżne, zobaczcie. Stare dekle od musztardówek. Maść jakaś, porcelana pobita. Jakieś szyby były. Słuchajcie. A tutaj mam trochę złomiku. Niewielką ilość, ale jest. Tu wiszą moje rękawiczki, które się suszą. A jak sami widzicie, są już dość zużyte, ale dobra, wypierze się jeszcze, będzie z tego pożytek. Ogrom gruzu z tego miejsca jeszcze wyszło. Przyjechałam z workami. Przysypię sobie do tego worka zmieszane, bo ten worek, zobaczcie, jest z folią w środku, więc mi nic nie przecieknie w aucie. Wiaderko od Ewy z Gdańska. Ewunio, pozdrawiam Cię i dziękuję za to wiaderko na złomik, a tu pójdzie szkło. Jeszcze pokopię, bo powiem Wam, że w tej odkrywce to jest dół na jakieś 25 cm i tam, stamtąd wychodzi szkło. Bardzo dużo jeszcze szkła, które uratowałam. Niebawem Wam pokażę, jak już się będziemy pakować, bo jest w aucie. O, kolejny złomik. Tak, ja już zaraz zakładam rękawiczki. I co? I byłam w domu i wzięłam oczywiście wózek, bo szkła jest masa. Spójrzcie na to, jaką, nie wiem, nie rozsypie mi się ta moja piramidka. Jaką piękną butelkę znalazłam, ale niestety jest uszczerbiona od spodu. Zobaczcie, jaki piękny kolor. Stara, cudowna. Niestety uszczerbiona, więc ją zostawiam. Chociaż wiecie co, nie wiem, może ją doczyszczę w domu. Przecież ona jest uszczerbiona od spodu. Jak znajdę drugą taką kiedyś, to sobie po prostu tej się pozbędę. Albo będzie na wazonik, bo jest piękna. Ogrom szkła, ogrom wam powiem. Szkła pobitego. Niektóre butelki już znam, mam. To już nie zbieram ich, bo to są jakieś właśnie po perfumach i tak dalej. Ciężko jest domyć na przykład takie dzióbki. Ale kolory, jakie stąd wychodzą, powiem Wam, że naprawdę, tylko że szkoda, że jest to pobite. Myślę, że 90% tego, co wyciągam z tego miejsca, to jest szkło pobite. No ale później Wam pokażę, Co uratowałam. No nic, może nie będzie się tak kurzyło, bo jednak troszkę popadało. Zobaczcie, jakie głazy. Przez te głazy właśnie, przez te całe cegły, które były tutaj też wrzucone, to szkło się pobiło, nie przetrwało. Ale dobra, działamy. Posiedzimy jeszcze dzisiaj trochę i zobaczymy, jakie będą tego wszystkiego efekty na koniec. Skończyłam z tym miejscem jednym. Jeszcze mi zostały dwa w tej okolicy. Zakryłam odkrywkę i już Wam pokazuję, jak się wszystko przedstawia. Tak, to jest tylko z tego miejsca. Szkło, cały wór, ogromny, ogromnie ciężki. Tu mamy zmieszane, tu mamy pół wora kolejnego zmieszanego. Tu mamy jeszcze dodatkowo szkło, 3/4 pojemnika. Tu są buteleczki, które część udało mi się uratować z tego wysypiska. No i co? Magnes, wiadomo. I trochę złomiku. To chyba jest miedziuszka, co? Tak mi się wydaje. To też jest miedziane, bo nie przyciąga. Dużo rzeczy jest miedzianych. Tu chyba był jakiś stary zegar. Jest sporo rzeczy miedzianych, to oczywiście przybiorę, ale bardzo dużo jest złomu, które rozpadało się dosłownie w ręku. Czyli to jest bardzo stare. No nic, kochani. Idę po sprzęt, żeby to przewieźć. Ogrom tego, co? Z jednego takiego malutkiego miejsca. Kto by pomyślał? I kogo my tutaj mamy? Tak, te wykopki, cały ten ciężar i ogrom tego szkła i zmieszanych zmusiły mnie do tego, żebym posprzątała auto na tip-top. I co? I wpakowała wózek Kaniowskiego. A dlaczego Kaniowskiego? Dla nowych widzów to taka informacja, że Artur z Kaniowa, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, wraz z innymi widzami zrobili zrzutkę i kupili mi ten wózek do lasu, żebym nie musiała wszystkiego nosić na plecach. No i co? Kaniowski wraca. Super. Coś Wam pokażę. Zaczęłam nakręcać filmik i spójrzcie na to. Tylko się odwracam.
Kureczki. Piękne kureczki. Prawie na nie weszłam. No już są takie wyrośnięte, no to je zabiorę do domku. Ale jak będę wracać po wszystkim. Szok. Deszcz popadał, czyli się pojawiły. Dobra. I co? Lecimy. Wózek zapakowany. Tu mam to szkło. Przesypałam z tego pojemnika do tej torby szkło, bo jak dosypię do tego, to nie będę w stanie wynieść to na śmietnik. Tu mamy zmieszane. Tu mamy do przebrania ten złomik. Chciałam Wam jeszcze coś pokazać. No właśnie. Więc wiecie, jak bardzo jest skażony już ten teren. Aż dziwne, że tam roślinność rośnie. No ale prowadzi intensywną walkę z tym, co my zostawiamy w lesie, niestety. A miejsce jest przepiękne, sami widzicie. Natomiast tutaj powkładałam część skarbów. Część już jest w aucie. Zaraz jak dojadę do auta tym wózeczkiem naszym kochanym, to pokażę Wam, jak przedstawiają się te wszystkie skarby z tego wykopaliska. Dla mnie to są skarby, dla wielu z nas, bo to jest szkło, którego już nigdy nie będzie. 66 rocznik, młodsze i troszeczkę starsze. To są już ostatnie sztuki, które można uratować. I są całe. No nic, kochani, zabieram wózeczek i lecimy do auta. Tak to się prezentuje. To jest wszystko, co uratowałam z tego miejsca. Już Wam pokazuję z bliska. Piękna zielona butelka. Cudowna zieleń. To jest 075 U w opisie pod spodem. Piękna kolejna zielona butelka. Zobaczcie, jakieś denko ma grube. W ogóle jest ciężko, ona z kilogram waży. Słoiczki. 66 rocznik. Widzicie? Tu chyba też jest 66. Tak, 66. Wiecie co, naprawdę. I tu szóstka, czyli 66. Tu nie wiem, 7,2. Zobaczcie, to jest chyba jakieś miedziane coś. Takie pudełeczko góra-dół. Do tego jeszcze taka piękna Malutka niebieska buteleczka jest cała. Ta po kleju, po tej gumie arabskiej. Tu jeszcze takie maleństwo z nakrętką też wzięłam, bo jest piękna. I z nakrętką to wzięłam. Ta też jest z nakrętką. Napisane jest od spodu Wilbra. Tą też wzięłam, bo jest z nakrętką. A takich z nakrętkami to ciężko jest znaleźć taki komplet, żeby była nakrętka, więc wzięłam. To chyba jest, nie wiem, po piwie czy co. Nie mam pojęcia, nic nie jest napisane. Kolejna piękna zieleń. Trójka 075 U. Tu mamy kolejną piękną zieloną butelkę, zobaczcie. 0,5 litra, też U. I taka mi się trafiła. Chyba jest biała. Mam nadzieję, że ją domyję. I nie wiem, co jest, jakie hieroglify są pod spodem, ale już widzę, 1965 rocznik. Nie wiem, czy wy zobaczycie. 1965. No i co, trafiły się te śmietanówki, tak? Piękne. Ta druga z napisem. One są bardzo brudne. Nie wiem, czy uda mi się to wyskrobać, żeby przeżyły. Zobaczymy. Wszystko się okaże. No i co? I tu mamy kolejne, zobaczcie, takie. Nie wiem, czy to brać, czy to wyrzucić. Nie wiem od czego. Jakieś ładne, eleganckie. Tu znowu jakaś taka fajna, malutka. To wzięłam. Jeszcze jest z płynem. Na razie jej nie otwieram, bo kiedyś jak otworzyłam i wylałam płyn, słuchajcie, w jednym miejscu, co kopałam, to nie mogłam później wytrzymać ze smrodu. Porcelanowe. Niestety tylko przykrywki się uratowały 3. Zobaczcie, ale są całe, piękne, porcelanowe. Może ktoś będzie na przykład potrzebował tak do swojej zastawy, a komuś się właśnie zbiła. Takie coś znalazłam jeszcze. Gliniane denko. Denko góra od czegoś. A i zobaczcie. Przykrywka do weka. Huta szkła Łużyce. Widzicie to? 66 rok. W Pieńsku. Piękna cała. A, jeszcze jakąś nakrętkę znalazłam, ale mam dużo pojemniczków takich, że wiem, do którego będzie to pasowało. No i co? Miedziana jakaś przykrywka. Nie wiem, czy to nie było do jakiejś popielniczki w samochodzie. I spójrzcie na to. Raz, dwa, trzy. Trzy sztuki. <clears throat> Nie wiem, z czego to jest. Czy to jest miedziane? Czy to jest srebro? I napiszcie mi, jak wiecie, jak to doczyścić, bo bardzo bym chciała to doczyścić, bo no coś takiego, taką chochlę znaleźć, słuchajcie, na wykopkach. Wspaniała sprawa, co? Niesamowite. A i jeszcze znalazłam coś takiego. Mi się wydaje, że to było, kurczę, jakaś właśnie przy alkoholach kiedyś, prawda? Coś kojarzę, ale nie mam zielonego pojęcia. A, no i zostawiłam ten Minol, tak? Minol, Warszawa. Jedna z nakrętką jest dobra, niech będzie. Później pomyślimy. No i powiem Wam, że na ten ogrom szkła, który wyjechał z tego lasu i zmieszanych, jakaś garstka jest, tak? Ale ile by nie było, to cieszy bardzo. No przepiękne są te rzeczy. Ta zieleń, słuchajcie, zawiozę je na działkę, umyjemy pewnie z Madzią w wodzie deszczowej niebawem. Trochę się muszą namoczyć. I pokażemy Wam, jak przedstawia się ta cała kolekcja z dnia dzisiejszego. Bo teraz to się prezentuje no tak brudno, a będzie elegancko, jak umyjemy. Zobaczcie, a ta zielona jest taka śliczna, inna zieleń. W ogóle te kolory, naprawdę, to jest coś pięknego. No a auto się przedstawia następująco. Jeszcze by się dużo zmieściło. Co my tu mamy? A, tu mamy to zmieszane. Tu mamy to szkło. A, i tutaj też mamy szkło. Nie sypię, nie dosypuję, bo nie dam rady tego wynieść na śmietnik. No wiadomo, trochę złomiku. Tu jeszcze jest miejsce na Kaniowskim, już teraz się zrobiło. Baterie oczywiście osobno. I co, kochani, zabieram wszystko i zmykam. Na dzisiaj wystarczy. Idę jeszcze po te kurki tutaj, co się znajdują. Zresztą nie wiem, czy się dzisiaj w ogóle nie przejdę jeszcze na grzybki. Zobaczę, czy gdzieś są kurki. O, patrzcie. Folia. Wygrywaj co chcesz. No właśnie wygrałam, słuchajcie, kapsel. Tak, dobra. Tutaj mam trochę złomiku. Opróżniło mi się, więc zaraz to jeszcze posegreguję. Będę miała pustą torbę. Już wiaderko też jest puste. A ja co? Zabieram to. Bardzo się cieszę, że coś uratowałam. A Wam życzę cudownego oczywiście weekendu.
Może się zobaczymy jeszcze w weekend, nie wiem, nic nie planuję oczywiście, jak to ja. Wszystko wychodzi na spontanie. No i co, kochani? Pamiętajcie o subskrypcji kanału, jak Wam się podobało oczywiście. A ja Was ściskam serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa, kochani.